Witam! W tym filmie chciałbym zaprezentować kolejne narzędzie dostępne w zakładce Modelowanie siatki, jakim są tekstury trzy D. Na samym początku należy wybrać teksturę, którą chcemy dodać do naszego modelu. W tym celu wybieramy wygląd, a następnie rozwijamy zakładkę Różne. Tu wybieramy tekstury trzy D, a następnie z dostępnych tekstur należy wybrać interesującą nas teksturę. Po wybraniu należy kliknąć w teksturę i najzwyczajniej upuścić ją na nasz model. Program pyta się nas, czy tekstura ma dotyczyć tylko wybranej powierzchni, czy też całej bryły. My wybierzmy tylko powierzchnię. Przejdźmy teraz do edycji wyglądu naszej tekstury. W tym celu należy wybrać menadżer wyświetlania, naszą wybraną teksturę i edytuj wygląd. W zakładce Kolor i obraz możemy zmienić geometrię, na której nasza tekstura będzie się znajdować. Możemy zaimportować inny wygląd tekstury, zmienić jej kolor, a także możemy zaimportować nawet inny obraz, czy też zmienić stan wyświetlania. W zakładce Wykończenie powierzchni możemy nadać wykończenie powierzchni dla naszej tekstury. W zakładce Iluminacja możemy zmienić takie własności jak, y, ilość rozproszenia, ilość połysku, kolor połysku, ilość odbicia, czy też ilość przezroczystości. Te funkcje są wykorzystywane następnie do renderowania obrazów. Ostatnią zakładką jest mapowanie. I w tej zakładce możemy zmienić orientację, a także rozmiar naszej tekstury. Przechodząc następnie możemy zmienić rzut na sferyczny, czy też cylindryczny, przesunąć w dwóch kierunkach, zmienić orientację, zmienić rozmiar, nadać obrót, a także wszystko zresetować. Tak zorientowaną teksturę trzy D możemy zatwierdzić, a następnie przejść do za-, do narzędzia tekstura trzy D.
Na samym początku należy wybrać obiekt do teksturyzacji. Wybieramy nasz model. Mamy tylko jedną teksturę nadaną na nasz model. Wybieramy ją, a następnie możemy zmienić wygładzenie naszej tekstury, odległość odsunięcia tekstury, czyli jak wypukła będzie nasza tekstura, zmienić rozmiar elementów naszej tekstury, a następnie po kliknięciu zatwierdź program przekształci nadaną teksturę na teksturę trzy D, którą możemy przykładowo wydrukować na drukarce trzy D. To tyle, jeżeli chodzi o narzędzie tekstura trzy D w oprogramowaniu SOLIDWORKS. Jeśli zainteresował Państwa ten film, to zapraszam do subskrypcji naszego kanału oraz do zapoznania się z wcześniejszymi materiałami. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.